Czy wiesz, że po sześćdziesiątym roku życia zdrowie intymnej strefy kobiety zależy nie tylko od jej własnych nawyków, ale także od zachowania partnera? Wielu pacjentów zwierza mi się mówiąc, myślałam, że to tylko kwestia wieku, że wszystko jest naturalne. Jednak w rzeczywistości niektóre zachowania mężczyzny mogą nieświadomie szkodzić zdrowiu kobiety, szczególnie po menopauzie, gdy błony śluzowe stają się cieńsze, a mechanizmy obronne osłabiają. Dziś omówię pięć oznak, które mogą wskazywać, że twój partner negatywnie wpływa na twoje zdrowie intymne. Największym błędnym przekonaniem jest to, że intymność staje się nieistotna dla zdrowia po sześćdziesiątym roku życia. Wręcz przeciwnie, w tym wieku bliskie relacje stają się jeszcze bardziej kruche. Jeśli partner ich nie ceni, skutki pojawiają się bardzo szybko. Infekcje, suchość, ból, stan zapalny. Te oznaki niekoniecznie są związane z naturalnym starzeniem się. Czasami odzwierciedlają one bezpośrednio brak troski i uwagi w związku. Jeśli zostaną rozpoznane wcześnie i odpowiednio, możliwe jest nie tylko przywrócenie zdrowia, ale także poprawa relacji. Często mówię swoim pacjentom, twoje ciało zawsze do ciebie mówi. Dopiero uczysz się, jak słuchać. Jeśli odczuwasz dyskomfort, suchość lub nawracające infekcje po stosunku, to nie jest twoja wina ani wskutek wieku. To znak, że twoje relacje potrzebują nowych zasad troski i szacunku. Pierwszym sygnałem, że twój partner może szkodzić twojemu zdrowiu intymnemu po sześćdziesiątym roku życia, jest regularny ból lub uczucie pieczenia po stosunku. Wiele kobiet myśli, to tylko z powodu wieku, błony śluzowe są po prostu suche, nic na to nie poradzę. Jednak to nie jest prawda. Ból nigdy nie jest normalny, a jeśli się powtarza, może to wskazywać na problem w związku lub w opiece nad zdrowiem intymnym. Po menopauzie błona śluzowa pochwy staje się cieńsza i traci swoją naturalną elastyczność. Bez wystarczającego naturalnego nawilżenia nawet szorstkie ruchy mogą powodować drobne pęknięcia. Jeśli partner nie bierze pod uwagę tych zmian, nie okazuje uprzejmości i nie używa dodatkowych środków nawilżających lub innych metod nawilżania, tkanka zaczyna ulegać uszkodzeniu. Takie uszkodzenia mogą bezpośrednio prowadzić do stanów zapalnych i infekcji. Wielu pacjentów zgłasza uczucie pieczenia trwające kilka godzin, czasami nawet dni, po intymności. To wyraźny sygnał, że błona śluzowa jest uszkodzona i taki stan nie powinien być lekceważony. Najważniejsze jest zrozumienie. Ból w okolicach intymnych po sześćdziesiątym roku życia nie jest naturalnym towarzyszem starzenia się, lecz wynikiem braku delikatnego podejścia.
Rozwiązanie jest proste. Używaj lubrykantów na bazie wody lub silikonu, omów stan z partnerem i odwiedź ginekologa w celu lokalnych leczeń, takich jak nawilżające żele lub minimalne leki zawierające estrogen. Jeśli przyzwyczaisz się do bólu lub pieczenia, jest to pierwszy sygnał ostrzegawczy, że twój partner powinien przemyśleć swoje zachowanie. Życzliwość, troskliwość i odpowiednie używanie produktów pielęgnacyjnych mogą całkowicie zmienić sytuację. Drugim sygnałem, że twój partner może szkodzić twojemu zdrowiu intymnemu po sześćdziesiątym roku życia, są częste infekcje po stosunku. Wiele kobiet zauważa pieczenie podczas oddawania moczu, nieprawidłowe wydzieliny lub nieprzyjemny zapach po seksie. Zazwyczaj bagatelizują to jako osłabienie odporności lub wraz z wiekiem, ale rzeczywistą przyczyną może być niewłaściwa higiena lub brak troski ze strony partnera. Po menopauzie błona śluzowa staje się bardziej delikatna, zaburzony jest ochronny kwasowy balans, a liczba korzystnych laktobacillusów maleje. Oznacza to, że bakterie dostające się z zewnątrz mogą powodować stan zapalny szybciej. Jeśli partner zaniedbuje higienę osobistą przed intymnością, nie zmienia bielizny lub używa agresywnych środków czyszczących, mogą one zawsze prowadzić do infekcji. Zaniepokojona, ale pełna nadziei twarz. Lekarze nazywają to chorobami przenoszonymi drogą płciową. Nie są one przenoszone jak tradycyjne choroby przenoszone drogą płciową, lecz są wywoływane przez zwykłe bakterie i mogą łatwo zaatakować obszary z osłabionym układem odpornościowym. Bardzo ważne jest szczere omówienie z partnerem. Zarządzanie higieną intymną przed kontaktem jest niezbędne dla obu stron. Ponadto kobiety powyżej sześćdziesiątego roku życia mogą skorzystać z używania specjalistycznych, delikatnych produktów pielęgnacyjnych, aby utrzymać swój mikrobiom, a w razie potrzeby także probiotyków. Wszystkie te działania pomagają zmniejszyć ryzyko nawrotu. Jeśli infekcje stają się normalne po intymności, jest to sygnał ostrzegawczy. Kochający i szanujący się partnerzy nie ignorują takich zasad. Zarządzanie higieną jest ważne dla Twojego zdrowia. Trzeci sygnał, że partner powyżej sześćdziesięciu lat może szkodzić Twojemu zdrowiu intymnemu, to ignorowanie potrzeby długiego pieszczot i delikatnych podejść. Wiele kobiet narzeka, on się zbyt spieszy, nie mogę się zrelaksować. W rezultacie intymność powoduje ból zamiast przyjemności. Po menopauzie ciało potrzebuje więcej czasu na reakcję na stymulację. Krążenie krwi w okolicy miednicy zwalnia, co utrudnia naturalne nawilżenie, a tkanki tracą elastyczność. Jeśli partner nie zapewni wystarczająco dużo czasu na podniecenie, mięśnie pochwy pozostają napięte, a błony śluzowe wysychają. Może to prowadzić do drobnych pęknięć, rozdarć, bólu, a czasem do stanu zapalnego. Smutny, odwracający się od partnera.
Te małe rany mogą nie być od razu zauważalne, ale z czasem osłabiają więź i czynią ją bardziej kruchą. Kobiety zaczynają unikać bliskości, myśląc, że coś jest nie tak z nimi samymi. Ale prawdziwa przyczyna leży w braku uwagi ze strony mężczyzny. Dobra wiadomość jest taka, że można to zmienić bez leków. Po prostu wyjaśnij swojemu partnerowi, że preludium nie jest egoistyczne, lecz fizjologiczną koniecznością. Całowanie, pieszczoty, przytulanie i stopniowe postępy nie tylko zwiększają romantyzm, ale także pomagają chronić twoje zdrowie. W niektórych przypadkach pomocne mogą być specjalistyczne lubrykanty uzupełniające naturalne nawilżenie. Jeśli nie ma preludium lub ciągle odczuwasz suchość lub ból, to wyraźny znak, że twój partner powinien się zmienić. Życzliwość i szacunek dla twoich potrzeb mogą w pełni przywrócić radość z intymności. Czwarty znak, że twój partner niszczy twoje zdrowie intymne po sześćdziesiątym roku życia, to brak stosowania ochrony, nawet gdy jest to konieczne. Wiele kobiet myśli, w moim wieku nie ma obaw o ciążę, więc nie potrzebuję prezerwatyw. Jednak problemem nie jest ciąża, lecz ochrona przed infekcjami. Po sześćdziesiątym roku życia ciało kobiety staje się bardziej podatne. Błony śluzowe się cienią, bariera ochronna osłabia się, a nawet łagodne infekcje mogą powodować poważne stany zapalne. W tym wieku choroby przenoszone drogą płciową często rozwijają się w ukrytym stanie, bez oczywistych objawów, ale mogą mieć poważne skutki dla układu moczowo-płciowego. Jeśli partner odmawia ochrony, naraża to twoje zdrowie. Ważne jest, aby prezerwatywy nie tylko chroniły przed chorobami przenoszonymi drogą płciową, ale także przed bakteriami patogennymi, które mogą powodować zapalenie pęcherza, zapalenie pochwy i inne stany zapalne. Jest to szczególnie ważne dla starszych kobiet. Kiedy mężczyzna mówi niezręczne lub niepotrzebne, tak naprawdę stawia własny komfort ponad twoje bezpieczeństwo. Prawdziwa troska polega na uwzględnieniu twoich ryzyk i potrzeb. Życie seksualne dojrzałego dorosłego powinno być źródłem radości, a nie obaw o zarażenie. Jeśli partner odmawia podstawowej ochrony, jest to sygnał ostrzegawczy jego nieodpowiedzialności. Piątym znakiem, że twój partner niszczy twoje zdrowie intymne po sześćdziesiątym roku życia, jest ignorowanie twoich skarg i odmowa rozmowy na ten temat. Wiele kobiet przyznaje, kiedy mówię mu, że to boli lub jest niekomfortowe, mówi, to w twojej głowie albo po prostu milczy.
Takie zachowanie nie tylko powoduje emocjonalny ból, ale także bezpośrednio wpływa na zdrowie. Jeśli słowa nie są traktowane poważnie, zaczynasz wytrzymywać. Po wieku sześćdziesięciu lat cierpliwość w sferach intymnych może prowadzić do drobnych ran, przewlekłego zapalenia, obniżenia libido, a nawet depresji. Ignorowanie bólu lub dyskomfortu pogarsza problem i utrudnia leczenie. Odwracając się, wyraz twarzy staje się wyrazem zranienia i wyczerpania. Kobieta już nie ufa mężczyźnie i trzyma się na dystans. Intymność przechodzi od źródła ciepła do źródła strachu i bólu. Wszystko zaczyna się od rozmowy opartej na prostym szacunku. Ginekolodzy podkreślają, szczególnie ważne jest omówienie zmian fizycznych po menopauzie. Suchość, ból i infekcje nie są kaprysami, lecz rzeczywistymi stanami wymagającymi uwagi. Kochający partnerzy powinni słuchać i być gotowi do dostosowania się. Gdy mężczyzna odmawia rozmowy o twoim niezadowoleniu i próbuje cię uciszyć, jest to piąty sygnał ostrzegawczy. Intymne życie w dojrzałym wieku jest możliwe i wspaniałe, ale wymaga szacunku, dialogu i troski o wzajemne zdrowie. Przeanalizowaliśmy pięć oznak, które po sześćdziesiątym roku życia mogą wskazywać, że partner może szkodzić twojemu zdrowiu intymnemu. Uporczywy ból po stosunku, częste infekcje, brak gry wstępnej, odmowa antykoncepcji oraz ignorowanie twojego niezadowolenia. Każdy z tych czynników sam w sobie jest niebezpieczny, ale razem mogą poważnie zaszkodzić zdrowiu kobiety i podważyć jej pewność siebie. Dlaczego jest to szczególnie ważne po sześćdziesiątym roku życia? Ponieważ w tym wieku twoje ciało już doświadczyło menopauzy. Błony śluzowe stają się cieńsze, zmniejsza się naturalne nawilżenie, a siła flory ochronnej maleje. Rzeczy, które nie stanowiły problemu w wieku czterdziestu lat, mogą przekształcić się w stan zapalny lub infekcję w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Twoje ciało potrzebuje życzliwości, uwagi i wsparcia, a nie szorstkości czy obojętności. Intymne wyrażenia są poważne, ale delikatne. Wiele kobiet milczy i myśli, to tylko wiek. Jednak w rzeczywistości, z czym się borykają, to nie wiek, lecz brak troski ze strony partnerów. Jeśli te oznaki nie zostaną zauważone, istnieje ryzyko przeoczenia problemu, podczas gdy wciąż można go łatwo rozwiązać. Ważne, aby pamiętać. Życie intymne po sześćdziesiątym roku życia jest możliwe, konieczne i korzystne dla zdrowia. Jednakże powinno opierać się na szacunku i trosce. Twoje dyskomfort nie jest egoizmem, lecz nieuniknionym sygnałem od twojego ciała. Podsumowując, jeśli zauważysz choć jeden z tych znaków, konieczna jest szczera rozmowa z partnerem i wizyta u lekarza.
Im szybciej przestaniesz niszczące nawyki, tym szybciej odzyskasz komfort i zaufanie. Jeśli zauważysz u siebie którykolwiek z tych objawów, co powinieneś zrobić? Najważniejszym pierwszym krokiem jest nie milczeć. Ignorowanie problemu pozwala mu rosnąć. Komunikuj się bezpośrednio z partnerem. Odczuwam ból. Potrzebuję więcej czasu. Moje błony śluzowe są suche i potrzebuję pomocy. To nie jest słabość, lecz szczerość, która może uratować Twoje zdrowie. Drugi krok to zaangażowanie partnera w proces opieki. Wyjaśnij, że preludia, delikatność i użycie lubrykantów nie są kaprysami, lecz fizjologicznymi koniecznościami po sześćdziesiątym roku życia. Mężczyźni, którzy cię kochają, to zrozumieją i zmienią swoje zachowanie. Trzeci krok to wsparcie medyczne. Jeśli doświadczasz suchości, infekcji lub bólu, nie zwlekaj z wizytą u ginekologa. Nowoczesna medycyna oferuje proste i skuteczne rozwiązania, takie jak żele nawilżające, probiotyki przywracające florę oraz delikatne lokalne hormony. Pomagają one odzyskać komfort i chronią tkanki. Akronym: pewny i uspokajający wyraz twarzy. Właściwe leczenie przywraca równowagę, zmniejsza ryzyko infekcji i odzyskuje pewność siebie. Czwarty krok to zwrócenie uwagi na higienę i nawyki. Dotyczy to nie tylko kobiet, ale także mężczyzn. Czystość przed intymnością, nowa odzież i schludne dbanie o wygląd są niezbędne dla zdrowia pary. Te działania są proste, ale naprawdę pomagają przemienić życie intymne z źródła problemów w źródło radości. Nawet po sześćdziesiątym roku życia intymność może pozostać tak ciepła i harmonijna jak w młodości, pod warunkiem, że jest troska i szacunek. Aby wzmocnić zdrowie intymne po sześćdziesiątym roku życia i chronić się przed problemami, ważne jest przyjęcie kilku prostych, regularnych nawyków. Jednym z nich jest wspólne dbanie o higienę. Troska o czystość powinna być nie tylko Twoim obowiązkiem, ale także wyrazem troski o partnera. Mycie twarzy przed intymnością to naturalna i niezbędna zasada, tak samo jak szczotkowanie zębów. Druga nawyk to regularne stosowanie nawilżających i ochronnych środków, nie tylko wtedy, gdy jest to konieczne. Żele nawilżające i specjalne kremy pomagają utrzymać elastyczność tkanek, zapobiegają mikrouszkodzeniom i sprawiają, że relacje intymne są komfortowe. To działanie profilaktyczne, a nie ratunek na ostatnią chwilę. Trzeci nawyk to włączenie ćwiczeń mięśni D N A miednicy do codziennego życia.
Proste ćwiczenia wzmacniają mięśnie, wspierają narządy i zmniejszają ryzyko nietrzymania moczu. Dodatkowo, w życiu intymnym jest to sposób na poprawę krążenia krwi i wrażliwości. Czwarta nawyk to otwarta rozmowa. Dziel się swoimi uczuciami z partnerem. Komfortowe miejsca, miejsca bólu, rzeczy, których brakuje. Szanująca komunikacja buduje zaufanie, a to zaufanie jest kluczem do harmonii między wami. I w końcu piąty nawyk to regularne wizyty u lekarza. Nawet jeśli nie odczuwasz żadnego dyskomfortu, zaleca się raz w roku przeprowadzenie badania ginekologicznego. To nie tylko zwiększa twoją pewność siebie, ale także pozwala na wczesne wykrycie ukrytych zmian. Zdrowa intymność po sześćdziesiątym roku życia obejmuje nie tylko twoje zdrowie fizyczne, ale także jakość twoich relacji. Pięć sygnałów, o których rozmawialiśmy. Ból po stosunku, częste infekcje, brak gry wstępnej, odmowa antykoncepcji oraz ignorowanie twoich obaw wskazują, że twój partner może być zarówno sprzymierzeńcem, jak i potencjalną przyczyną problemów. Gdy mężczyzna okazuje współczucie, życzliwość i chęć słuchania, intymność poprawia zdrowie, wspomaga krążenie krwi, utrzymuje elastyczność tkanek i poprawia nastrój. Jednak jeśli zignoruje twoje potrzeby, skutki objawiają się stanem zapalnym, suchością, urazami i bólem emocjonalnym. Trzymanie się za ręce i wspólne śmiechy ponownie dowodzą, że intymne życie w dojrzałym wieku obejmuje nie tylko bliskość fizyczną, ale także szacunek. Troska o zdrowie kobiet powinna być wspólną odpowiedzialnością pary. Najważniejszą rzeczą do zapamiętania jest, masz prawo mówić o dyskomforcie i otrzymywać wsparcie. Twoje skargi nie są egoistyczne, są sygnałami od twojego ciała i należy je słuchać. A jeśli twój partner naprawdę ceni waszą relację, zmieni swoje nawyki dla twojego zdrowia i ogólnego samopoczucia. Intymność może przynosić radość, poczucie bliskości, a nawet odmłodzenie, nawet po sześćdziesiątym roku życia, wymaga to szacunku i troski. Nie kompromituj się. Twoje zdrowie i szczęście powinny być traktowane z troską.